Mam dla ciebie nie jednego przystojniaka, a trzech przystojniaków. Zapraszam ich na scenę.
I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't gonna do your dirty. I ain't your mama. I ain't your mama. Oh, I ain't your mama. But you wanna get your act together. I ain't your mama.
Słuchaj, jak człowiek spotyka mężczyznę, no to przecież nie pyta go od razu o PESEL.
No raczej.
Nie? No nie pytasz, nie? Tylko orientujesz się y, po rozmowie, odrobina rozmowy, wiesz, czy, czy to jest starszy, starsze ciacho, czy młodsze ciacho. Ja bym chciała, kochana...
Czy to już jest suchar?
Czy to już jest... <laughs> Na którym można sobie jeść? Zęby złamać, tak. Więc ja bym proponowała, że zadam tu parę pytań, a ty spróbujesz ułożyć od najmłodszego do najstarszego PESEL-u.
No. Dobrze.
Co?
Proszę.
Co? No to dobrze.
Ale już wystarczy, że spojrzę, to ja już nie muszę zadawać pytań.
Ka.
Ale spróbujmy.
No wiesz, jak chcecie, spróbujmy, ja chcę ci pomóc, moja droga.
Spróbujmy.
Co? Dobra, panowie, każdy z was odpowiada na pięć pytań, tak lub nie. Uwaga, czytam pytanie numer jeden. Czy były czasy, kiedy S M S miał sto pięćdziesiąt znaków? Bardzo dziękuję za odpowiedź. Uwaga, czytam drugie pytanie. Czy marka była kiedyś niemiecką walutą?
A to zmyłkę robi, bo wie. <laughs>
Dobra. Uwaga, czytam trzecie pytanie. Czy Jugosławia to tradycyjny bałkański napój mleczny z jagodami?
No tak, to już by byli naprawdę.
Czy, pytanie czwarte, czy kasetę magnetofonową można przewinąć długopisem?
Tak.
Ciekawe, czy wiedzą, co to jest kaseta.
Co to jest w ogóle kaseta?
A, wiedzą jednak, dobra.
No ale wiedzą.
Mhm.
No to jak to, to wiesz, to...
Czy badanie kolonoskopowe to jest badanie stawów, więzadeł, yy, ścięgien, więzadeł kolana, ścięgien?
<laughs> No chciałabym, żeby panu kolonoskopia uzdrowiła stawy.
Który z...
Ewa,
No, powiem ci,
który z panów jest najmłodszy?
jak to, to widać przecież. Pan z pierwszy, z prawej strony.
Który twoim zdaniem z panów jest najstarszy?
Mam podejść?
Nie, no powiedz po lewej.
Pan w środku.
Sprawdzimy, czy Ewa Kasprzyk w cukierni nigdy się nie myli. I teraz panowie, ile macie lat? Możecie nam zdradzić, ile macie lat?
Ja mam trzydzieści pięć.
Pan w środku?
Czterdzieści cztery.
No, a pan po lewej?
Trzydzieści jeden.
No jednak w tej cukierni się trochę pogubiłaś i widać, że oceniasz po wyglądzie zewnętrznym.
Bo ten, ale ta, to by, pytania były tak zmyłkowe, bo panowie wszyscy coś kręcili, e, że nie wiedzą, że wiedzą, a tu to, ale tak, rzeczywiście, bo ten wąs pana, e, tutaj chcieliście, żeby dodać mu lat, a on rzeczywiście jest najmłodszy, no.
No, trzydzieści jeden lat. Czy wąs jest prawdziwy?
Prawdziwej.
Ha! Pan sam sobie dodał wąs.
To ja bym powiedziała, <laughs> pan, jak to pa, to ja bym powiedziała, że pan musi trochę popracować, żeby młodziej wyglądać.
Pomyślimy, pomyślimy.
Taka rada od naszej...
Taka rada.
Taka rada. Dziękuję bardzo!